Dzień dobry Państwu, Adam Rak i to warto wiedzieć. Co warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji? Oczywiście warto wiedzieć, jak zakończyła się wczorajsza sesja, a ten lipiec na G P W rozpoczyna się naprawdę optymistycznie. Druga sesja tego miesiąca zakończyła się wzrostami wszystkich indeksów. Pobudziliśmy również obroty na, na giełdzie. W I G dwadzieścia w górę o jeden i osiem dziesiątych procent, o jeden i siedem dziesiątych procent w górę Poszły, poszły spółki szerokiego rynku, poszedł, poszedł indeks szerokiego rynku W I G. M W I G czterdzieści zyskał jeden i cztery dziesiąte procent, S W I G osiemdziesiąt najsłabiej, ale wciąż w górę o jeden i dwie dziesiąte procent. Ten optymizm na polskim parkiecie był powiązany z ogólnym optymizmem w Europie, bowiem również i za naszą zachodnią granicą, chociażby niemiecki DAX poszedł w górę o przeszło dwa i pół procent, więc, więc jest całkiem optymistycznie w trakcie siódmego miesiąca tego roku. Optymistyczne dane również spłynęły do nas z Ameryki. Tam, przypomnijmy, wczoraj mieliśmy do czynienia z, z raportem non-farm payrolls. Liczba etatów w sektorze pozarolniczym w Stanach Zjednoczonych w czerwcu wzrosła o cztery i osiem dziesiątych miliona, więc była to całkiem wyraźny, był to całkiem wyraźny wzrost. Nieco słabiej, czy, czy nieco lepiej akurat, <laughs> nieco lepiej, natomiast nieco niżej, jeżeli chodzi o stopę bezrobocia. Tam stopa bezrobocia również, również delikatnie spadła. Spodziewaliśmy się wzrostu, czy spodziewaliśmy się stopy bezrobocia na poziomie dwunastu i trzech dziesiątych procent. Ostatecznie ta wyniosła nieco ponad jedenaście procent, więc sytuacja w Stanach Zjednoczonych nieco lepsza, nieco lepiej działo się również na W I G dwadzieścia i jak tutaj wczoraj zauważałem, jak, jak oczekiwałem, rzeczywiście testujemy okolice w tym momencie tysiąc osiemset osiem punktów. Niewiele nas już dzieli, naprawdę niewiele od tego górnego ograniczenia kanału, górnego ograniczenia trójkąta, zniżkującego co prawda, ale wciąż trójkąta w okolicy tysiąca ośmiuset dwudziestu punktów i w tym momencie ta piątkowa sesja może być sesją przełomu. Wszyscy na to liczymy, chociaż tak naprawdę bez Amerykanów będzie chyba nam nieco ciężko tutaj no, dobić chociażby do tych szczytów z końcówki czerwca, szczytów w okolicy tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu punktów. Na uwagę w, w gronie komponentów W I G dwadzieścia Zwracały na siebie uwa-, uwagę akcje C C C, C C C w górę o przeszło siedem i sześć dziesiątych procent. Zwracałem w tak, także w trakcie wczorajszego programu uwagę na mm, ostatnie szacunki. Spółka podała, że wynik EBITDA grupy w drugim kwartale tego roku wyniósł czterdzieści milionów złotych. Strata operacyjna w tym samym czasie miała sięgnąć stu dwunastu milionów złotych. Natomiast widać chyba wyraźnie, że inwestorzy nie przerazili się tych szacunków. Wczoraj, wczoraj rzeczywiście tutaj C C C mocno odrabiało straty, straty, które tutaj no, pojawiły się w ostatnich dniach, natomiast ta sesja pierwszego lipca pokazała nam kryjący się, czy gdzieś tam skrywający się właśnie z tyłu popyt. Mocne wzrosty zanotowały również spółki z branży energetycznej, P G E plus pięć i cztery dziesiąte procent, Tauron sześć i osiem dziesiątych procent, chociaż wydaje się, że uwagę inwestorów skradł cyfrowy Polsat. Ten wczoraj mocno w górę, pięć i osiem dziesiątych procent, testuje w tym momencie okolice dwudziestu siedmiu złotych trzydziestu groszy. Ta ostatnia sesja tygodnia otwiera się delikatnymi spadkami. Cyfrowy Polsat dostał zgodę na kupno grupy Interia, więc tutaj mamy odpowiedź, dlaczego tak silne wzrosty. Na początku maja telewizja Polsat zawarła już przez wstępną umowę kupna stu procent udziałów w grupie Interia. W tym momencie Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wydał pozytywną opinię, wydał zgodę właściwie na, na przejęcie właśnie przez cyfrowy Polsat Interii. Więc tutaj to było, to był, to był klucz, to był ten czynnik prowzrostowy, jeżeli chodzi o cyfrowy Polsat. Również Erbud, Erbud, który również zyskiwał na szerokim rynku przeszło piętnaście procent. W tym momencie również otworzyliśmy się wyraźną luką wzrostową, natomiast już pierwsze minuty spychają nas w okolice wczorajszego zamknięcia. Erbud chce skupić do czterystu dwunastu tysięcy czterystu dwunastu pięciuset, czterystu dwunastu tysięcy pięciuset akcji własnych po cenie, uwaga, do czterdziestu złotych. To nie jest cena czterdzieści złotych za akcję, natomiast do czterdziestu złotych za akcję. Czerwcowe czy, czy walne zgromadzenie w czerwcu Erbudu zdecydowałoby zysk za miniony dwa tysiące dziewiętnasty rok przeznaczyć właśnie na pokrycie straty, a także na um, kapitał rezerwowy właśnie um, utworzony w celu, w celu nabycia tych akcji, więc Erbud w trakcie wczorajszej sesji również rozgrzewał umysły inwestorów. Podobnie chyba zresztą jak Quercus, Quercus T F I, który złożył wiążącą ofertę zakupu domu inwestycyjnego Xelion. Podobnie jak w przypadku cyfrowego Polsatu, Quercus T F I zakupi sto procent udziałów w, w domu inwestycyjnym Xelion.
A akcje Quercusa wczoraj również mocno w górę. Przetestowaliśmy okolice trzech złotych siedemdziesięciu groszy, zyskiwaliśmy niemal dwanaście i pół procent. W tym momencie delikatnie odbijamy, natomiast no, nie dziwne, bowiem tutaj właśnie okolice trzech złotych siedemdziesięciu groszy mniej więcej od początku lutego stanowią całkiem solidny poziom oporu i na ten poziom oporu warto zwrócić uwagę w kolejnych dniach. Jeżeli zostanie on przekroczony, jeżeli zostanie on przełamany, przetestowany od dołu, wówczas możemy liczyć na kolejne wzrosty, wzrosty nawet do okolic czterech złotych pięćdziesięciu groszy. Tam rejon właśnie ostatnich czy <laughs> ostatnich dołków z lutego, stycznia dwa tysiące szesnastego roku cztery złote pięćdziesiąt jeden groszy. Warto o tym pamiętać. Warto także pamiętać o I P O, o I P O Gaming Factory. Spółka ustaliła cenę emisyjną nowych akcji na poziomie piętnastu złotych pięćdziesięciu groszy. No i producent i wydawca zresztą gier na, na komputery osobiste chce do końca lipca zadebiutować na rynku głównym G P W, więc już w kolejnych, w kolejnych tygodniach będziemy mieli do czynienia z kolejną ofertą publiczną, czy, czy z kolejnym I P O na, na G P W. Zapisy na akcje, czy zapisy w transzy detalicznej, bowiem tutaj warto to rozróżnić, były prowadzone do pierwszego lipca. W tym momencie już, już niestety zapisów nie możemy złożyć. Natomiast odesłałbym Państwa również do rozmowy Krzysztofa Kamińskiego z prezesem Gaming Factory, które, która odbyła się nieco ponad tydzień na naszej antenie. Spójrzmy sobie w, w stronę Stanów Zjednoczonych, bowiem i Stany Zjednoczone w trakcie ostatniej czwartkowej sesji, ostatniej w tym tygodniu, bowiem ze względu na, na Dzień Niepodległości Amerykanie dzisiaj nie handlują. Również i tam optymizm całkiem wyraźny. S and P pięćset zwyżkowało o czterdzieści pięć setnych procent, testując okolice trzech tysięcy stu trzydziestu punktów, czyli mniej więcej jesteśmy w połowie tego przedziału zmienności, który tutaj wciąż na moim wykresie istnieje. Nasdaq Composite poszedł w górę o pięćdziesiąt dwie setne procent, testując poziom dziesięć tysięcy dwieście siedem punktów. Dow Jones Industrial zyskał pięćdziesiąt pięć setnych procent i testuje okolice dwudziestu pięciu tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu sześciu punktów. Ta stopa bezrobocia na poziomie jedenastu i jednej dziesiątej procent. Te wynagrodzenia godzinowe, które wzrosły w czerwcu o pięć procent w ujęciu rocznym. No i przede wszystkim ta zmiana liczby miejsc pracy w sektorze pozarolniczym, która w czerwcu wzrosła o cztery i osiem dziesiątych miliona, to, to stanowiło rzeczywiście taki pozytywny, optymistyczny miks, który pozwolił tutaj Amerykanom na wyraźne wzrosty, chociaż jak tutaj Państwo widzą, te S and P pięćset, chociaż e, otworzyło się dosyć wyraźną luką e, wzrostową, tak naprawdę zakończyło dzień delikatnymi spadkami, podobnie zresztą jak Nasdaq, e, który który również tutaj, no podobnie jak S and P pięćset zakończył dzień, a to za sprawą wciąż trwających, wciąż niepewnych informacji dotyczących koronawirusa. Teksas wprowadza, czy właściwie wprowadził w trakcie ostatnich dwunastu godzin przymus noszenia maseczek. A to też nie dziwne, bowiem w Teksasie liczba nowych przypadków w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zwiększyła się o przeszło siedem tysięcy dziewięćset. W tym momencie sto siedemdziesiąt sześć tysięcy aktywnych przypadków w samym tylko Teksasie. W całych Stanach w trakcie ostatnich dwudziestu czterech godzin przybyło aż pięćdziesiąt pięć tysięcy chorych na COVID dziewiętnaście. Stany Zjednoczone w tym momencie ponownie liderem, czy, czy liderem, jeżeli chodzi o, o tą rozpiskę zachorowań na COVID dziewiętnaście, dwa miliony siedemset trzydzieści pięć tysięcy, przeszło dwa miliony siedemset trzydzieści pięć tysięcy aktywnych przypadków w samych Stanach Zjednoczonych, więc widać, że tutaj koronawirus wciąż straszy. Wciąż straszy w Stanach Zjednoczonych. Brytyjczycy natomiast od dziesiątego lipca znoszą wszystkie, wszystkie zakazy dotyczące podróży z, czy to z Niemiec, czy, czy właśnie z, no, z całej Europy, więc tutaj Brytyjczycy powoli, powoli wracają do normalności. Powoli do normalności wydaje się powraca również złoto. A dlaczego mówię tutaj o normalności? Bowiem wszyscy oczekujemy dalszych wzrostów cen złota. Wczoraj, wczorajsza sesja zakończyła się wzrostem o trzydzieści trzy setne procent, natomiast kolejne, kolejne prognozy, tym razem ze strony U B S, które tutaj wskazuje, że równy poziom tysiąc osiemset dolarów powinien zostać przetestowany do końca tego roku. Wydaje się więc, że, że tysiąc osiemset dolarów, no już tak naprawdę dzieli nas tutaj naprawdę niewiele, dwadzieścia sześć dolarów mniej więcej. Złoto dzisiaj delikatnie koryguje wczorajsze wzrosty, trzy setne procent poniżej wczorajszego zamknięcia. Miejmy nadzieję mimo wszystko, że będziemy świadkami kolejnych wzrostów cen tego cennego w tym momencie metalu.
No i cóż, w tym momencie pozostaje mi tylko i wyłącznie życzyć Państwu wszystkiego dobrego, udanego weekendu, ale przede wszystkim także udanego piątkowego handlu. Przypominam o, tej, o tym braku Amerykanów w trakcie dzisiejszej sesji. Po godzinie siedemnastej może być naprawdę krucho z płynnością, czy to na rynku walutowym, czy na rynku, czy na rynkach, czy na giełdowych parkietach. Więc tutaj warto chyba rozważyć nieco wcześniejsze zamknięcie platformy, nieco wcześniejsze wyłączenie komputera i udanie się za, na zasłużony weekend. Także spotykamy się oczywiście w poniedziałek, jak, jak co tydzień i do widzenia.